Cześć, mam tutaj dwie paczki świeże, ze starszymi komiksami nieco. Witajcie na kanale Komiksomania. Jest ze mną Marek z kanału
Monety stare i nowe, krótka historia. Jeśli ktoś lubi coś więcej niż komiksy, zapraszam na mój nowy kanał z monetami. A teraz oddaję głos gospodarzowi.
Nówka Funkiel, Superman, Człowiek ze Stali. Jeszcze nie jest odfoliowany. Za chwilę go odfoliujemy. Druga paka, konkretniejsza. Ale zawinięte.
Na szczęście monety tak nie są pozawijane. Nie mam tyle problemu, żeby je otworzyć.
Dokładnie. O, ale ktoś się postarał. Wszystko jest ładnie zawinięte. Mam tu trzy komiksy. Hellblazer, Batman Detective Comics i Superman. Otworzę go na początek. Ja Bendisa nie czytałem jeszcze, dopiero w niego wchodzę. Jestem trochę przestraszony, co to będzie. No, nówka Funkiel, jak widać, nic się tutaj... To jest nawet reklama, wystawa superbohaterów. Byłem na tym, na kanale Marcin Freak Toys. Jest relacja, wideo relacja z tego fajnego wydarzenia. Także zapraszam i pozdrawiam przy okazji. I co tu się dzieje w tym Supermanie? No, tak mniej więcej kończył się Superman 1000, jeśli dobrze pamiętam, albo to było to samo w tym Supermanie 1000. Marku, jak rysunki?
No cóż, no, dla mnie jest bomba. Ostatnia styczność moja z komiksami była może ze 20 lat temu, więc to, co widzę teraz, a to, co było kiedyś, to jest naprawdę przepaść. Jeśli chodzi o kreskę, o sposób wydawania, jest piękne.
No i na koniec jedna strona, jakaś galeria i gra, którą też posiadam. Dobra, dalej może Hellblazer. Jak widać inny rozmiar w ogóle. DC Black Label, przeznaczony bardziej dla dorosłego widza. Jest różnica. Bardziej artystyczne. Zobaczymy, co jest w środku. Cena jest też dosyć większa. Dosyć większa, tak. Pięknie to wymyślił.
No to już zupełnie inna szata. To jest tak jakby horror. Oglądałeś film Constantine z Keanu Reevesem?
Tak, widziałem go.
No to jest komiksowy jego pierwowzór. Blondas. Ale ten sam mniej więcej schemat. Demony, okultyzm, czarna magia. No i John Constantine z fajką. Nie cacka się z niczym.
Od razu widać, że komiks bardziej przeznaczony dla 18+ niż dla dzieci.
Taki horror. Jest to taki one shot. Taka historia zamknięta. Także zobaczymy, co będzie z tym. I ostatni komiks, Detective Comics 2010, 2000, oh, sorry. Detective Comics 1027, czyli 1000 numerów minęło od debiutu Batmana. Antologie różne, różni twórcy. Minęło trochę lat. Różnie to jest tutaj, nie ma za bardzo chyba nic ze sobą powiązanego, z tego co wiem. Wszystko jest o czym innym i tak jakby hołd dla naszego Mrocznego Rycerza. I chyba można czytać to nie znając nic wcześniej z tej serii po Odrodzeniu. Ja w sumie skończyłem czytać na Odrodzeniu, więc dla mnie to tutaj jest galeria okładek. Chyba będzie najbardziej satysfakcjonująca ze wszystkiego. No i to tyle. Takie trzy nienowości, z czego no Batman jest z marca, a mamy kwiecień. Ale poszło po kącie. <laughs> Dobra, dzięki, zapraszam ponownie, śledźcie nasze kanały, cześć.
Cześć.